Hej kochani, w dzisiejszym odcinku będziemy nagrywali sobie Toca Bokę. Więc zaczynamy. Ale zanim zaczniemy, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkami i łapkę w górę, a my zaczynamy. Dobrze, no to pójdziemy z państwem, tylko zamknę szafę, żeby nikt się tu... Dobrze, no pójdziemy tak, dobrze. No to zapraszam ze mną. Gęsiego proszę. Mamo, tato, ale gdzie wyjdziecie? Musimy iść na sprawę do więzienia. Ale w piżamach? No niestety. No nie, ja chcę przytulasek. A ty wy chcecie? No to jest. Dobrze, zapraszam za mną. Mamo, tato, ale gdzie wyjdziecie? Musimy iść na sprawę do więzienia, niestety. Ale dlaczego? Chyba podejrzewają, że ukradliśmy garnek, a chcemy zwrot pieniędzy, bo nie było go w tym, no w kartonie. Okej, a za ile wrzucili? No nie wiemy, czy nawet nie trafimy do więzienia. Pa, pa, pa. Dobrze, chodźcie. Tak, pan jest świadkiem, a wy jesteście sprawcami. Proszę pana, kiedy ja mogę wyjść? Wyjdzie za dwie godziny, bo nie mogę się puścić szybciej. Dobrze, sprawca. Chodź tu, a wy poczekajcie, tutaj was popilnuję. Zrobię zdjęcie w razie czegoś. Wy jesteście, wy jesteście małżeństwem, tak? To wy będziecie razem w celi ogólnie. Bo jak jesteście małżeństwem, no to jak jesteście chłopakiem i dziewczyną, to jeszcze nie. To my jesteśmy na razie chłopakiem i dziewczyną. A dobrze, no to pojedynczo będą zdjęcia. Mamy tu jakąś tabliczkę? Nie. Dobra, trudno. Dobra. Cyk, obróć. Cyk, ładny, cyk. I z tyłu, cyk. Dobrze. Muszę tutaj poczekać sobie przy tym piesku. Oh my gosh. Ja wezmę drugi. Cyk, obróć. Cyk, obróć, cyk, obróć i z tyłu. Cyk. Dobrze. Tutaj przy chłopaku proszę być. Dobrze. Um, mam z nim poczekać? Tak, poczekaj. No to dobrze, ten garnek już wiemy, jak wyglądał, ale zostawiam to sobie tutaj na półeczce. No dobrze, um, jak to było? No to tak, to było tak, że ja dostarczyłem im wszystkie te, no, paczki. No i właśnie mi się to jakieś takie lekkie wydawało. No ale i tak im to zaniosłem, no bo ja i tak nie mogę oglądać, co tam jest. No to dobrze pan zrobił.
No i później jakby było tak, że ja, że ja poszłam, że ja poszłam i um, no i e, pani mnie zawołała, już byłem trochę dalej, ale słyszałem jeszcze ją, więc tam przybiegłem, no i ona mi wszystko powiedziała, ale później e, poszłem w ogóle, cyk, cyk, na, tutaj na tam policję, czy co to tam, no już nie pamiętam, jak to też było tam, bo ja mam krótką pamięć, ale właśnie to tak było. No i później przyszedł pan, no i ten garnek się znalazł. No dobrze, zapraszam. Jesteście małżeństwem czy chłopakiem i dziewczyną? Znaczy jeszcze chłopakiem i dziewczyną. No to proszę panią tutaj. No tam jeszcze poczekaj. Dobrze, no to tak było, że ja go zawołałem i w ogóle... Dobrze, teraz proszę zawołać chłopaka. E, zapraszam. Dobrze, zapraszam pana. Przepraszam, że ja tak kicham, ale no mam lekki katar. Dobrze, no to um, jak to było z pana strony? No i to się tak skończyło. Dobrze, no to tak, um, jakoś zaczniemy śledztwo dzisiaj o siedemnastej. Znaczy nie, um, zaczniemy go o trzynastej albo dwunastej, dwunastej go zaczniemy. Bo nie, o jedenastej trzydzieści osiem, nie, dziewięć. Albo nie, o jedenastej czterdzieści, tak, już na pewno. Dobrze. No a państwo jeszcze nie pójdą tak wolno, bo będą musieli poczekać w celi. W takiej, będzie na razie taki nadzór nad wami. Yy, więc proszę zabrać te kamerki i proszę je przymocować u góry i na dole. Ile macie pokoi na górę? Na górze. I mamy pokój, już liczę, a na basenie też? No toż, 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 to. Cztery na górze. Czekajcie, nie, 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 nie. Pięć na górze i na dole. A z przedsionkiem też? Też, też. A z korytarzem też, też. To pięć też pokoi. Dobrze, to razem dziesięć, dobrze. A to tak tu w tym woreczku, czekajcie, zapakuję wam te kamery tu. Idę tylko. A gdzie masz te kamery? No tam weź sobie. Dobra.
Dobrze, już mam. Że tutaj są w woreczku, niech tutaj pan poniesie, bo widzę, że umięśniony. Dobrze, no i proszę porozkładać w każdych pokojach i do widzenia. Do widzenia. No a pan jeszcze z nami zostanie. Dobrze, nie chcę zamknąć. Yy, nie zamykajcie, dobrze? Mhm, dobrze. Ogólnie, kochani, uprzedzę, że nie będzie tych kamer, ale one na niby będą, dobrze? Ok, mam nadzieję, że jesteście ze mną i zapraszam na odcinek. Dobra. Wchodzimy. Jesteśmy dzieci. Wypuścili was? No nie tak szybko, bo będziemy mieli taki nadzór i musimy wymieścić wszędzie kamery. Okej, dobra. Tu jedna. Druga. Trzecia. Oj, czwarta. Dobra, jedna nam zostanie, a nie. Dobra. Cyk, tu jeszcze raz, bo to to dam to mi. Kaj są te okulary? No tu są dobre. Dobra, e, chodź, jedziemy. Dobra, jedziemy. Dobra. No, chodźcie. Dobra. Cyk. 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 Cyk i cyk. Okej. Dobra, no to... Dobra. Okej, dobra, to ten woreczek odłożymy w sumie tu na razie. No i w sumie już jest popołudnie. Jezu, popołudnie. No to w sumie chodźmy jakiś serial pooglądać. No, chodź, dobra. Dobra, um, chodźcie, poglądamy jakiś serial. Dobra, to chodźcie. Money Talks to i posuńcie się trochę dzieci. To my idziemy, o właśnie tu. Nie? Dobra, my pójdziemy tu. My pójdziemy tu. Um, chodźcie. No. Jezu, nie to dzieci. Dobra, no i oglądamy osiem godzin później. Ech, dobra, już jest dwudziesta pierwsza trzydzieści pięć, więc dobra. A dzieciaki, wy już pójdziecie spać. Możemy o dwudziestej drugiej. Dobra. Ale nie później, dobra, bo zawsze tak idziecie, więc tak pójdźcie. Dobra, dobra, mama, nie przesadzaj też trochę.
No, to składam, dobra. To czekajcie, was e, przeniesiemy. Chodźcie tu, dziewczyny. Cyk. Dobra, no a wy jeszcze coś tu, wy jeszcze sobie tam coś poróbcie, pouczcie się może, bo jutro do szkoły już. Gdzie wy nie pójdziecie, bo macie zwolnienie, ale no chodźcie. Dobra. Eee. Chodźcie. My w sumie tu będziemy, a co? Co coś tu porobimy, nowe kombinatorie. Jaka jest nasz syn drugi? Synek! Gdzie jesteś? Na winda, no! Na mnie. Nie poczekaliście. To chodź tu już. Dobra, jadę. Dobra, jestem. Możemy sobie pograć na kompie? Dobra, ale macie na to dziesięć minut jeszcze, dobra? A później już się pouczcie i coś poróbcie. Dobra? Dobra, dzieci, to już pójdziecie spać sobie. No, okulary, okulary, czekaj. Okulary. Dzieci, no. E, tu wam dam na tę stoliczkę okulary, dobra? Dobrze. Manitalk, du du du, manitalk, du du du, to nie dobranoc. Dobranoc, a powiedzieć wam jakąś bajkę? Nie, nie chcemy. Ale jak nie będziemy zasypać, to nam przyjść i opowie, dobrze? Dobrze, przyjdę. Pewnie. Dobranoc, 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 dobranoc. No w sumie też już będziemy kładli może co. No. Dobra. No to... Dobranoc. A, czekaj. Dobranoc, dobranoc. Dwie godziny później. Dobra, idę. A co tu jest dla nich? A to chyba nie dla nich, bo oni takie rzeczy nie, nie zamawiają, ale dobra. O, dobra, to jest dla nich. Dobra, i to im podłożę. Dobra, biorę to w sumie bez poduszki. Dobra. I idę z tym do nich i im to podrzucę. Dobra, idę. Dobra, nie wiem, gdzie to im schować, ale chyba nikt mnie nie słyszał. Dobra, wiem, czy to schowam? Tu to będzie. Dobra, nie widać. No, wczoraj, no tak.
No, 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 no. Tak, no. No nie wiem, czy będziecie, bo w sumie, ale dobra. Dobra, zobaczycie, wszyscy śpią. Bum, bum, bum. Śpią, dobra, oni też śpią. Dobra, ja stąd zmykam. Do widzenia. Dobra. Wychodzę, do widzenia.